Bing, bing. I love it. I love it. I'm sitting there tweeting, bing, bing, bing. You press a button, bing, bing. They all hand you checks. Bing, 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 bing. We had our beautiful Marine standing there. Bing, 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 bing. You know, in the old days, bing, bong. You know, with the map, bing, bing, bing. Little mouth on him. Bing, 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 bing.
Waszyngton oszalał. Tu DC Cringe, podcast o tym, jak najpotężniejszy kraj świata zmienił się w odcinek reality show. Jestem Darek i dziś przyjrzymy się, jak były prezydent traci kontakt z rzeczywistością. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Kandydat na prezydenta stoi na scenie i opowiada, jak tłum szalał podczas debaty. Klaszczą, krzyczą, wiwatują. Jest tylko jeden malutki problem. Sala była kompletnie pusta. Tak, to się naprawdę wydarzyło. Kilka tygodni temu. Trump versus Harris. Tylko że bez publiczności. I wiecie co? To nawet nie jest w top 10 najdziwniejszych rzeczy, które Trump ostatnio powiedział lub zrobił. Zanim wejdziemy w dzisiejszy chaos, zróbmy małą podróż w czasie. Bo widzicie, Trump nie zawsze był taki. W 2002 roku udzielił wywiadu o filmie Obywatel Kane. I uwaga, było to thoughtful, inteligentne i pełne autorefleksji. Zacytuję. Wierzę, że w prawdziwym życiu bogactwo faktycznie izoluje cię od innych ludzi. To mechanizm obronny. Masz większe bariery niż gdybyś nie miał majątku. A teraz? Teraz zróbmy sobie małą wycieczkę po umyśle człowieka, który może znów zostać prezydentem. Zacznijmy od liczb, bo są ciekawe. Przemówienia Trumpa są teraz o 82% dłuższe niż w 2016 roku. Używa o 69% więcej przekleństw. I uwaga, 32% więcej słów negatywnych niż pozytywnych. Komputery to policzyły, bo najwyraźniej ktoś musiał. A skoro już jesteśmy przy liczbach, naukowcy wzięli się za analizę tego, jak Trump mówi. Przebadali pierwsze 30 tysięcy słów każdego prezydenta od czasów Herberta Hoovera. Wynik? Trump mówi na poziomie, zgadnijcie, czwartej klasy podstawówki. I to nie jest złośliwość, to matematyka. Trump używa najmniej unikalnych słów ze wszystkich prezydentów, tylko 2605. Dla porównania Obama 4869. Trump używa też najkrótszych słów, średnio 1,33 sylaby na słowo. Hoover 1,57.
Ale najlepsze? Trump w weekend napisał na swoim koncie, że jego największymi atutami są, cytuję, stabilność psychiczna i bycie typu naprawdę mądrym. Tak, dokładnie tak napisał. Bycie typu naprawdę mądrym. Czwarta klasa podstawówki potwierdzona. Trump utknął w latach 80. Dosłownie. Ciągle pyta o Johnny'ego Carsona, prowadzącego Tonight Show. Problem? Carson nie żyje od 2005 roku. Wspomina lądowanie Lindbergha, pioniera amerykańskiego lotnictwa w Nowym Jorku. Kolejny problem? Lindbergh wylądował w Paryżu. I było to, zanim Trump się w ogóle urodził. A jego obsesje? O, tutaj zaczyna się prawdziwa jazda bez trzymanki. Weźmy kanał panamski. Trump podczas wywiadu z Tuckerem Carlsonem z Fox News powtórzył 3 razy tę samą informację o 35 tysiącach ofiar komarów i stwierdził, że kanał panamski zbudowano niedawno. Dla przypomnienia, został otwarty w 1914 roku. Ale może najbardziej niepokojąca jest jego pamięć. Dziennikarz przeprowadził z nim wywiad w maju, wrócił w sierpniu. Trump go nie poznał, zaczął opowiadać te same historie od początku. Kiedy dziennikarz przypomniał mu o poprzednim spotkaniu, Trump odpowiedział: nie, to było dawno temu. To było 3 miesiące wcześniej. Podczas zeznań w sprawie E. Jean Carroll pomylił jej zdjęcie ze zdjęciem swojej drugiej żony. Tak, pomylił kobietę, która go oskarżyła o napaść, z kobietą, z którą był żonaty. A teraz trzymajcie się, bo wchodzimy w głębszy level absurdu. Mary Trump, jego siostrzenica i co ważne, kliniczny psycholog, postawiła diagnozę. Według niej Trump ma emocjonalną dojrzałość 3-letniego dziecka. I wiecie co? To nie jest złośliwość, to diagnoza specjalisty. Trump podobno cierpiał potwornie z powodu tego, co Mary nazywa czarną dziurą potrzeb. Wyobraźcie sobie małego Donalda, desperacko szukającego aprobaty u swojego taty. Problem w tym, że mały Donald urósł, został prezydentem i teraz szuka tej samej aprobaty u Putina i Kim Jong-una. A jego obecne zachowania? Rozmawia z muchami podczas przemówień. Cytuję: o, jest mucha. Zastanawiam się, skąd się wzięła. Widzicie? 2 lata temu nie miałbym tu muchy. Jest obsesyjnie skupiony na swoim wyglądzie. W Georgii poszedł w długi monolog o hollywoodzkim aktorze Carym Grancie, swoim ciele i strojach kąpielowych. To było tak absurdalne, że muszę wam zacytować Trumpa w całości.
Spójrzcie, w wieku 81 lat, pamiętacie Cary'ego Granta? I jaki on był dobry, prawda? Nie sądzę, żeby Cary Grant, on był dobry. Michael Jackson powiedział mi kiedyś, najpiękniejszy mężczyzna na świecie. Trump. Kto? Cary Grant. Cóż, już takich nie mamy, ale Cary Grant w wieku 81 czy 82 lat, zmierzając do setki, ten gość, on ma 81 lat, zmierzając do setki. Cary Grant też nie wyglądałby dobrze w stroju kąpielowym, a był całkiem przystojny, prawda? Tak, to był dosłowny cytat, bez żadnego kontekstu, w środku przemówienia o czymś zupełnie innym. I nawet nie wspominajmy, że Cary Grant zmarł w 1986 roku. I lista dziwactw się wydłuża. Pomylił AK-47, czyli popularny Kałasznikow, z MK-47, po czym ogłosił się ekspertem od broni. Twierdzi, że tłumy na wiecach Harris są generowane przez sztuczną inteligencję. Myli Minneapolis a z Minneapolis. Twierdzi, że wygrał nieistniejącą nagrodę Człowieka Roku w Michigan. A wiecie, co jest naprawdę przerażające? Trump utrzymuje znacznie mniej intensywny harmonogram kampanii niż w 2016 roku. Tylko 61 wieców w porównaniu do 283. I czasami, no cóż, trzeba to powiedzieć, zasypia podczas własnego procesu sądowego. Jego sztab twierdzi, że wszystko jest w porządku. Nazywają jego chaotyczne przemówienia przeplatanką i mówią, że to genialny sposób komunikacji. Sam Trump twierdzi, że zdał testy kognitywne i że nigdy się nie myli. Cytuję, nigdy przenigdy nie jestem w błędzie. To powiedział podczas przemówienia, w którym pomylił nazwę miasta. I wiecie, co jest w tym wszystkim najdziwniejsze? Ten człowiek może zostać prezydentem w wieku 82 lat, z dostępem do kodów nuklearnych. Człowiek, który niedawno zasugerował, cytuję, jeden naprawdę brutalny dzień jako rozwiązanie problemu przestępczości. Człowiek, który nie pamięta, gdzie był 3 miesiące temu, chce mieć władzę nad najpotężniejszym arsenałem świata. To był DC Cringe i chyba po raz pierwszy w historii tego podcastu nie wiem, czy mam się śmiać, czy płakać. Do usłyszenia za kilka dni, o ile Trump do tego czasu nie zapomni, że kandyduje.
And we will bring back, most importantly, we're going to bring back a thing called the American dream. The American dream is dead. Right now, the American dream is dead.